Emandero mordule. Siemandero, hermano! <laughs> Słuchaj, to wiecie co mnie, na co mnie naszło? Na jagodzianki, nie? Będę robić jagodzianki, nie? Ja ogólnie nie lubię robić słodkiego, nie umiem robić słodkiego. Koleżanka z pracy się mnie pyta, po co ty w ogóle robisz te jagodzianki? Przecież ty nie umiesz robić słodkiego. Ja mówię, bo nie widziałam, jak lecą, kurwa, przez okno. <laughs> Nie, nie widziałam, jak lecą te jagodzianki przez okno, więc spróbuję, zobaczę. Jak mi nie wyjdą, to przynajmniej zobaczę, jak latają, nie? Jeszcze nie wiem, czy jagody dostanę o tej godzinie, ale słuchajcie. Na pewno borówki będą, więc zamiast jagodzianek będą borówczanki. <laughs> No a czy mi wyjdzie, to wiecie, to się okaże, pokażę wam później, no. To będzie mój hit, słuchajcie, ja robię jagodzianki, to jest po prostu hit. This is very big shock. <laughs> Na pewno mi wyjdzie, a jak nie, to i tak opierdolę nawet zakalca. <laughs> Moi drodzy, już niedługo na moim kanale będę pokazywać wam, jak pięknie wypieprza się jagodzianki. <laughs> Mam nadzieję, że będą dobre, bo stoi ciasto już dwanaście godzin, słuchajcie, ledwo wyrosło, ale wiecie, może to będzie, nie? <laughs> Dzień dobry. <laughs> Wydaję jagodzianki Louis, wydaję jagodzianki Gucci. Tarirararam, jagodzianeczki. Kruszonki dużo dam, bo mnie stać, nie? Wow, ale ładne. Zobaczcie, kochani, jaka mi piękna jagodzianka wyszła. Boże, no tak się cieszę, słuchajcie, jejku, jaka ładna. Jeszcze nie jadłam. Żartuję, ta jest ze sklepu. Chciałam, w razie czego jak mi nie wyjdzie, to chciałam przyjebać głupa, nie? Słuchajcie, jaram się tymi jagodziankami, bo nigdy w życiu jagodzianek nie robiłam, więc wybaczcie mi, że się musiałam tym pochwalić, bo po prostu dla mnie to jest w ogóle sukces. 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 No wiecie, no przetłumaczcie sobie, kurwa, chyba potraficie gadać po angielsku, nie? <laughs> Ale się jaram, już mam wszędzie, o zobaczcie, fioletowe usta. Słuchajcie, moje pierwsze w życiu jagodzianki. Ja wiem, że się jaram i będę się jarać, słuchajcie, bo ja nie umiem robić słodkiego, naprawdę. Ale chcę wam pokazać, zobaczcie. I to nie jest przepis Thermomixa. Jejku, wiecie, jakie pyszne, jejku, wszędzie mam te jagody. Mm, nie powiem wam, ile dzisiaj tego zjem. <laughs> No tak się cieszę, słuchajcie, no tak się cieszę. Jak macie jakieś sprawdzone przepisy, żeby ciasto było cienkie, a dużo jagód, to wysyłajcie mi. <laughs> Ja tak lubię jagody. <laughs> Daję jagodzianki Louis, daję jagodzianki Gucci.